Dzień dobry, serdecznie witamy na konferencji Ogólnopolskiego Strajku Kobiet. Przed nami członkinie Zespołu do Spraw Zwierząt Rady Konsultacyjnej przedstawią swoje efekty wielomiesięcznej pracy. Będzie mówiła pani Karolina Skowron i Joanna Wiśniewska. Zapraszamy.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Wiśniewska i prezentuję Radę Konsultacyjną, czy też zespół, który powstał przy OSK, żeby zająć się kwestią praw zwierząt. Mam przyjemność być tutaj z Karoliną Skowron, wieloletnią aktywistką prozwierzęcą i feministyczną, autorką wychodzącej wkrótce książki o tym, dlaczego prawa zwierząt są naszą, czyli kobiet i feministek sprawą. Tak my, jak i pozostałe osoby, które pracowały w tym zespole, jesteśmy aktywistkami. Byłyśmy na ulicy, byłyśmy na protestach, byłyśmy na tych protestach, na wielu innych protestach. Ja myślę, że te godziny przespane na ulicy byłoby łatwiej liczyć w dniach, gdyby podsumować wszystkie. Dlatego, że za każdym razem, kiedy dzieje się jakaś niesprawiedliwość, nawet jeżeli nie nam bezpośrednio, to jest to nasza sprawa. Aktywizm generalnie polega na tym, że ludzie dzielą się swoimi jakimiś umiejętnościami, dzielą się swoim czasem, dzielą się tym, co mają, żeby tworzyć bardziej sprawiedliwą dla wszystkich rzeczywistość. Chciałam podkreślić, że praca w takim zespole jest również formą aktywizmu. Dlatego, dlaczego to robię? Dlatego, że my nie mówimy z góry, my mówimy jako aktywistki.
W kontekście feministycznym w tym momencie też warto zauważyć, że właśnie taka mało prestiżowa, nieodpłatna, oddolna praca, najczęściej niewidoczna, jest i zawsze była domeną kobiet. To jest praca niewidoczna, niemniej bez niej nic by nie zadziałało. Ten zespół powstał w odpowiedzi na część postulatów, które zostały wykrzyczane podczas wspaniałych protestów jesienią w roku ubiegłego. Haseł, postulatów, które dotyczyły zwierząt. Tak więc cieszy fakt, że ta troska ludzi, którzy wyszli protestować na ulicę, wykroczyła poza wspólnotę ludzką i objęła także zwierzęta. Dlaczego praca w tym zespole była trudna? Dlatego, że część tych postulatów, ona mieściła się, wpisywała się doskonale w normę społeczną, a to norma społeczna jest tym, co najbardziej krzywdzi zwierzęta. I o tym chciałybyśmy dzisiaj mówić. Gdybyśmy się ograniczyły tylko do odpowiedzi na tę część postulatów, w zasadzie zajmowałybyśmy się niczym innym, jak zarządzaniem krzywdą zwierząt i ewentualnie łagodzeniem jej w jakiś sposób i w jakimś zakresie. Te postulaty można i należy potraktować jako rozwiązania, jako doraźne rozwiązania w procesie zmiany. Były jednak także inne postulaty, które wskazywały na to, że część osób rozumie, coraz lepiej rozumie, że musimy zmienić nasz sposób relacjonowania się ze zwierzętami, że te nasze relacje nie są dobre, że my nie jesteśmy w porządku w tych relacjach. I to właśnie one wyznaczają nasze cele. Natychmiastowe wprowadzenie tej części tych odważnych postulatów, ono nie jest możliwe, dlatego że my przez wieki budowaliśmy naszą cywilizację na krzywdzie i na wykorzystaniu zwierząt. Dlatego w dużej mierze pracę naszego zespołu rozumiemy jako pracę edukacyjną, dlatego że bez społeczeństwa, bez ludzi, którzy dobrze rozumieją, w jaki my właściwie sposób krzywdzimy zwierzęta, nie będzie zmiany przepisów prawa, która również jest konieczna. Jest konieczne uznanie w końcu w XXI wieku faktu, że zwierzęta posiadają podmiotowość. Chciałam w tym miejscu podkreślić, że odgórna zmiana przepisów nie jest jedyną drogą do poprawy sytuacji zwierząt. Nie jest tak. Na to mamy wpływ codziennie, my wszystkie i my wszyscy. Stąd praca edukacyjna jako obszar bardzo ważny, być może praca w terenie.
W wymiarze praktycznym to uznanie podmiotowości zwierząt, prawne uznanie, oznaczałoby rozpoczęcie procesu, na przykład w obszarze rolnictwa, rozpoczęcie procesu odejścia od produkcji zwierzęcej i przestawienia jej na produkcję roślinną. Dlatego, i tutaj kolejny obszar pracy naszego zespołu, czyli promocja diety roślinnej, promocja prowegańskiej polityki rozwoju. Tak więc podsumowując, widzimy tą naszą pracę w oparciu o takie trzy filary. Z jednej strony edukacja, z drugiej strony edukacja prowadząca do zrozumienia przez ludzi, na czym właściwie polega problem w naszych relacjach ze zwierzętami, w drugiej kolejności zmiana przepisów prawa i równolegle promocja diety roślinnej. Ja myślę, że te nasze postulaty przecinają się w wielu miejscach z postulatami innych zespołów, chociażby do spraw klimatu, do spraw zdrowia czy do spraw edukacji. Feminizm od dawna zajmuje stanowisko wobec różnych problemów społecznych. Dyskryminacja kobiet, podobnie jak dyskryminacja zwierząt, o czym szerzej będzie mówiła Karolina, jest strukturalna. Z tą różnicą, że te drugie są ofiarami metawykluczenia. Oznacza to, że odmawia im się najczęściej nawet statusu ofiar. A przemoc wobec nich jest w pełni znormalizowana. Jako feministki rozumiemy, na czym polegają mechanizmy wykluczenia. My wiemy, jak to działa, dlatego odmawiamy uczestniczenia w dyskryminacji innych, co wydaje się być naturalnym zachowaniem emancypacyjnym. Jednym z głównych haseł feminizmu jest to, że prywatne jest polityczne. Oznacza to, że nasze z pozoru prywatne decyzje i wybory wpływają na strukturę społeczną i w jakiś sposób przybliżają nas albo oddalają nas od bardziej sprawiedliwej rzeczywistości. Partia rządząca również ma w swojej nazwie słowo sprawiedliwość, a wiemy przecież, w jak niesprawiedliwy sposób traktuje całe grupy osób. Więc nie pozwólmy, żeby to słowo sprawiedliwość się zdegradowało semantycznie, żeby ono straciło znaczenie. Bądźmy sprawiedliwe w stosunku do zwierząt także. Kiedy mówię sprawiedliwość, to mam na myśli solidarność, mam na myśli wyeliminowanie ze stosunków pomiędzy grupami i pomiędzy jednostkami przemocy, dyskryminacji, wyzysku.
Budowanie świata czy rzeczywistości dobrego dla wszystkich. W przypadku zwierząt oczywiście to nie oznacza identycznego traktowania przedstawicieli różnych gatunków, natomiast oznacza traktowanie dostosowane do psychiki i do potrzeb oraz w interesie tych istot. Proszę o zastanowienie, gdzie, kiedy mówimy o sprawiedliwym państwie, gdzie tam są zwierzęta? Czy my w ogóle o nich pomyśleliśmy, gdzie one są, czy one są w tym samym miejscu, co teraz? I chciałam też prosić o zastanowienie, jaki ma być feminizm. Naszym zdaniem powinien być konstruktywny, powinien być solidarny, powinien być kolektywny, oparty o politykę troski o godne życie dla wszystkich w ich różnorodności, także w różnorodności gatunkowej. I włączmy w to wszystkie i wszyscy, także zwierzęta. Nie ma powodu, żeby je wyłączać. Ja myślę, że to, że jesteśmy tutaj dzisiaj, że taki zespół powstał, że mówimy o tym, że mówimy o tych najbardziej dyskryminowanych istotach, wpisuje się w te wartości. My nie przedstawimy tu dziś konkretnych postulatów, bardziej zależy nam na zmianie sposobu myślenia i zmianie języka opisu, kiedy mówimy o zwierzętach, dlatego że to jest krok do głębokiej zmiany. Dziękuję, oddaję głos Karolinie.
Dzień dobry. Tak jak Joanna zapowiadała, opowiem dziś o tym, dlaczego feministki walczą o prawa zwierząt i też co za tym idzie o naszym postulacie sprawiedliwości międzygatunkowej. Pokażę Państwu, co łączy los kobiet i zwierząt w społeczeństwie, a także co łączy nasze dwa ruchy społeczne, czyli ruch feministyczny i ruch prozwierzęcy. I też będę Państwa przekonywać dzisiaj, że niezwykle ważne jest, żeby feministki walczyły o prawa zwierząt. Sytuacja kobiet i sytuacja zwierząt w społeczeństwie funkcjonuje w ramach całej pozostałej rzeczywistości społecznej. I to, co spotyka kobiety, co spotyka zwierzęta, dzieje się w jednej kulturze, w jednej tej samej kulturze, w jednej cywilizacji. Wspólnym spoiwem krzywd kobiet i zwierząt jest system przemocy, w którym to silniejszy odbiera podmiotowość i wykorzystuje słabszego. Nie słychać, tak? Seksizm i szowinizm gatunkowy się doskonale uzupełniają i obydwa są elementem patriarchatu. Idą w parze. Dlatego się warto przyjrzeć procesom, które pozwalają na to, żeby dyskryminować pewne grupy, żeby je umniejszać, żeby uprzedmiotawiać i niezależnie właściwie od grupy, którą to w danym momencie dotyka.
O powiązaniach między sytuacją kobiet i sytuacją zwierząt można mówić bardzo, bardzo długo. I dla uproszczenia dzielę je na cztery obszary połączeń, czyli na uprzedmiotowienie, na język, na przemoc i na niewygodę. I słowem kluczem jest uprzedmiotowienie. Kobiety są uprzedmiotowiane w przestrzeni publicznej jako obiekty seksualne, a zwierzęta jako rzeczy, jako produkty. I tak jak mówiłam wcześniej, silniejsi odbierają podmiotowość słabszym, czyli mężczyźni uprzedmiotowiają kobiety, co nazywam patriarchatem, a ludzie zwierzęta, czyli szowinizmem gatunkowym. I to ciała są przede wszystkim uprzedmiotowiane. W przypadku kobiet to jest bardzo dobrze widoczne w przestrzeni publicznej. Kobiety są oceniane przez swój wygląd znacznie częściej niż mężczyźni. Też ocenia się nas pod kątem bycia matkami albo nie bycia matkami, pod kątem wieku, historycznie pod kątem przydatności do rodzenia, do wychowania dzieci, do zajmowania się domem. I kobiety też, jak wiemy, bywają różnego rodzaju rekwizytami, ozdobami w formie hostes, w formie erotycznych dodatków do teledysków i tym podobne. Ciało kobiet reklamuje niemal wszystko, piwo, samochody i masę innych absurdalnych rzeczy. I też w reklamach bardzo często widzimy zbliżenia kamery na poszczególne części ciała kobiet, które istnieją troszkę jakby w oderwaniu od nich samych. I chciałam Państwu dla przypomnienia pokazać kilka przykładów reklam, gdzie używa się ciała kobiet. Kobieta jest w tych reklamach albo seksowna, albo służalczo-opiekuńcza, natomiast niemal zawsze jest w roli podrzędnej. Jest przede wszystkim ciałem, a dopiero potem ewentualnie człowiekiem. I reklamy tego typu pokazują kobiety po prostu jako obiekty seksualne, pozbawione człowieczeństwa, sprowadzone do swoich części ciała. Uprzedmiotowienie ma wspólne źródła wobec kobiet i zwierząt. To jest zaprzeczanie czyimś zdolnościom do myślenia i do odczuwania. I w przypadku kobiet my jesteśmy nieraz postrzegane jako bliższe zwierzętom niż mężczyźni, czyli bliższe zwierzętom niż ludziom de facto. Bywamy często biologizowane, jesteśmy pełne instynktów, przypisuje nam się instynkt macierzyński. W bardzo wielu sytuacjach, także zawodowych, odbiera się nam racjonalność albo przypisuje różne nasze zachowania emocjom, hormonom, co powoduje oczywiście, że bywamy z góry uznawane za gorsze liderki czy za niezdolne do pewnych ról, nawet do bycia dobrymi kierowcami, czy podejmowania dobrych decyzji. Stąd pewnie określenie męskie decyzje. I chciałam pokazać analogicznie, jak uprzedmiotawiane są zwierzęta w przestrzeni publicznej, co właśnie na przykładzie reklam widać szczególnie dobrze.
Zwłaszcza mówię o zwierzętach, które uważamy kulturowo za użytkowe, a nie towarzyszące. W naszym społeczeństwie to są po prostu rzeczy, produkty. Mogą zostać skonsumowane, mogą zostać użyte jako ubiór, jako futro. Używamy ich też do bardzo bolesnych eksperymentów, nie tylko medycznych, też kosmetycznych, całkowicie zbędnych. Jako rozrywka w cyrkach, delfinariach, w filmach, w zoo. To wszystko jest formą używania zwierząt jako rzeczy. I zwierzęta także występują, jak widać w reklamach, bardzo często jako tak zwane szczęśliwe krowy, kury, świnie, które tak jak tutaj na tych reklamach marzą tylko o tym, żeby zostać zjedzone albo żeby oddać swoje własne jajka czy swoje własne mleko człowiekowi. Dlatego też to, co chcemy dziś powiedzieć, to że zarówno kobiety, jak i zwierzęta żyją w jednym przemocowym systemie, w których ich ciała służą komuś innemu. I doznajemy systemowej przemocy. Kiedy się godzimy na uprzedmiotawianie jednego gatunku czy jednej grupy, to zgadzamy się na sam proces uprzedmiotawiania w społeczeństwie. I to prędzej czy później dotknie nas samych. Jeżeli nawet kiedyś wywalczymy pełne równouprawnienie kobiet i mężczyzn w społeczeństwie, a pozwolimy na to, żeby zwierzęta były traktowane tak, jak są dzisiaj, to jestem przekonana, jesteśmy przekonane, że nieuchronnie to wróci znów do nas albo do innych grup. Jako ciekawostka pokażę też kilka reklam, które potrafią jednocześnie obrazić kobiety i zwierzęta. Jeszcze słowo o języku. Język jest takim pomostem między uprzedmiotowieniem, o którym mówiłam, a przemocą. Dlatego, że pierwszym krokiem do racjonalizowania przemocy, też do jej relatywizowania, jest uprzedmiotowienie kogoś, odebranie mu godności i praw. Nie da się skrzywdzić czegoś. Ciężko jest też skrzywdzić kogoś, kto jest odhumanizowany, bo takie jest jego miejsce, bo taki jest naturalny porządek. I opresyjny język wobec kobiet i zwierząt to jest nieuchronna część społeczeństwa patriarchalnego. Język, tak jak mówiłam na przykładzie przestrzeni publicznej, język także robi z kobiet obiekty seksualne, a ze zwierząt robi rzeczy, które można używać. I przykładów takiego umniejszania krzywdy językiem to choćby dobrze znane nam końskie zaloty, niewinne zaczepki. To są sformułowania, które dają przyzwolenie. Zamieniając na przykład molestowanie w coś żartobliwego, na więcej możemy sobie pozwolić i zbuntowana ofiara po prostu nie ma poczucia humoru. W bardziej ekstremalnych przypadkach oczywiście ofiara gwałtu mówi się, że sprowokowały sprawcę albo się je pyta, co wypiły, ile wypiły i co miały na sobie danego dnia. Język ma też jeszcze jedną cechę. Bardzo często używa określeń zwierzęcych czy nazw zwierząt jako formę obrażania kobiet. Obraźliwe nazwy zwierząt to jest na przykład głupia krowa, kura domowa, modliszka, szara myszka. Można bardzo długo wymieniać, jak używane są nazwy zwierzęce do obrażenia kobiet. I podobnie się rzecz ma z czynnościami zwierzęcymi, czyli gdakaniem, ujadaniem, kwiczeniem.
Pytanie jest, dlaczego cechy zwierzęce są w ogóle obraźliwe, podobnie jak te kobiece. I myślę, że dlatego, że pogarda wobec kobiet i wobec zwierząt idzie w parze. I chciałam też powiedzieć, kiedy mamy końskie zaloty, niewinne zaczepki i inne tego typu sformułowania, które krzywdę umniejszają, które w finalnym efekcie prowadzą do przemocy, to analogicznie takie sformułowania jak humanitarne zabijanie. Co to właściwie znaczy? Czy to nie jest równie duży język opresji? Czy można humanitarnie zabić? Jak można humanitarnie zabić? Podobnie regulacja gatunku. To jest inny przykład sformułowania, które po prostu mydli oczy. Jest używane przez myśliwych do bezkarnego zabijania dla rozrywki, pod przykrywką oczywiście służenia przyrodzie. No i w języku mierzymy oczywiście ciała martwych zwierząt, mierzymy je w kilogramach, mierzymy je w tonach, a nie w indywidualnych ciałach kogoś, kto przecież żył. Ewentualnie mówimy o liczbie zabitych sztuk, mówimy też, że zwierzę padło, a nie, że umarło. Nazwy obraźliwe zwierząt używane wobec kobiet można wykorzystać na swoją korzyść. Tutaj chyba zniknęły mi slajdy. W każdym razie była taka grafika OSK kiedyś z grafiką o kurach i wysiadywaniu petycji, gdzie użyto sformułowania kura domowa właśnie do użycia języka na swoją korzyść. Przejdę więc do przemocy, bo to jest kolejny obszar analogii między sytuacją kobiet i sytuacją zwierząt. Dlatego, że badania pokazują, że przemoc domowa, czyli przemoc najczęściej wobec kobiet i dzieci, jest bardzo, bardzo silnie skorelowana z przemocą wobec zwierząt. I prawdopodobieństwo na przykład, że sprawca przemocy wobec zwierząt później popełni brutalne przestępstwo wobec człowieka, jest aż pięciokrotnie większe niż w przypadku osób, które się nie dopuściły takich czynów. Co więcej, ofiarom przemocy bardzo ciężko jest uzyskać pomoc, tak samo kobietom, jak i zwierzętom, które jeszcze dodatkowo nie mogą we własnej obronie wystąpić czy iść do sądu. Jeżeli to się dzieje, najczęściej są to kobiety, które występują w imieniu tych zwierząt. I niestety większość tych spraw przemocy wobec i kobiet, i zwierząt jest po prostu umarzana, o ile w ogóle przed sąd trafi. Kolejną analogią jest to, że sprawcy przemocy domowej bardzo często krzywdzą albo grożą, że skrzywdzą ukochane zwierzę swojej partnerki jako część psychicznego znęcania się nad nią. I ponieważ większość schronisk dla ofiar przemocy zwierząt nie przyjmuje, nawet rzadko przyjmuje kobiety z dziećmi, a co dopiero ze zwierzętami, to wiele kobiet zostaje w domu z oprawcą po to, żeby chronić zwierzęta, którymi się opiekują. Jeszcze słowo o tym, że przemoc ma płeć także u zwierząt. Mimo że wszystkie zwierzęta w chowie przemysłowym są gnębione, to jednak samice, poza tym, że również są zabijane, przechodzą szczególnego rodzaju tortury właśnie ze względu na swoją płeć. I wśród nich są takie rzeczy jak przymusowa inseminacja, jak siłowe odbieranie matkom małych tuż po urodzeniu, chociażby przykład cieląt.
To, co jest najważniejsze, to to, że przemoc jest uniwersalna. Jest spowodowana poczuciem władzy nad ofiarami przy jednoczesnym poczuciu bezkarności. Dlatego mechanizmy przemocy są w naszym odczuciu dokładnie takie same, niezależnie od tego, kto akurat jest ofiarą, czy kobiety, czy zwierzęta. I chcąc zakończyć przemoc wobec zwierząt, my musimy walczyć z każdym rodzajem przemocy. Wreszcie na końcu czwarta analogia to niewygoda. Dla mężczyzn niewygodnym jest dopuścić do pełnego, rzeczywistego równouprawnienia kobiet i mężczyzn. Z tego powodu, że jakby doszło do tego, wiązałoby się to z mniejszą liczbą przywilejów, ze znacznie większą liczbą obowiązków. Od parytetów, równych płac, rzeczywiście zera tolerancji dla molestowania seksualnego, po prawdziwą równość w obowiązkach domowych u par heteroseksualnych. I czyż nie tak samo jest ze zwierzętami? Co by było, gdybyśmy wszyscy jako społeczeństwo zaakceptowali, że zwierzęta są nie tylko zdolne do odczuwania bólu, bo to jeszcze im przyznajemy czasami, ale są podmiotami z własnymi złożonymi potrzebami, emocjami, życiem wewnętrznym, życiem społecznym, co jest naukowo udowodnione. Czy wtedy, gdybyśmy to uznali, tę podmiotowość, czy nie byłby konieczny weganizm nas wszystkich, czy nie byłby konieczne porzucenie skóry, wełna, futra, zmiana wszystkich naszych rozrywek, do których przywykliśmy, od zoo po właśnie cyrki i koniec eksperymentów na zwierzętach, wśród wielu, wielu innych rzeczy. Zakończenie uprzedmiotawiania zwierząt jest po prostu niewygodne i nie jest niewygodne tylko i wyłącznie dla lobby mięsnego czy dla lobby produktów zwierzęcych, ale dla większości społeczeństwa. Podobnie jak równouprawnienie kobiet i mężczyzn jest niewygodne dla mężczyzn. Podsumowując, nie da się osiągnąć celów naszego ruchu, ruchu feministycznego, bez jednoczesnego zwiększenia szacunku dla zwierząt w społeczeństwie. I tak jak mówiłam, kiedy godzimy się na uprzedmiotowienie jednej grupy, jednego gatunku, to my się zgadzamy na sam proces uprzedmiotowienia, zgadzamy się na przemoc wobec też innych grup. I prędzej czy później to dotknie nas samych. Dlatego właśnie walka o równouprawnienie i walka o prawa zwierząt powinna iść w parze i bardzo wierzymy w to, że nasze ruchy też muszą wspierać się nawzajem, czyli ruch feministyczny z ruchem prozwierzęcym musi się połączyć, musi być po prostu jednym ruchem. Dlatego, że łączą nas te same wartości, mamy tego samego przeciwnika i nade wszystko mamy ten sam cel, czyli wolność od cierpienia, szacunek i godność. Zależymy od siebie nawzajem. Dziękuję. Czy jakieś są pytania? Jeszcze pokażę na końcu grafiki stworzone przez naszą graficzkę z Rady Konsultacyjnej do Spraw Zwierząt, Maję Madejską.
A ja w tym miejscu chciałabym podziękować moderatorce grupy Monice Dąbrowskiej.
I wszystkim innym dziewczynom, kobietom, które współpracowały z nami w tej grupie. I kilku mężczyznom również. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie przyjmiemy. Roześlemy też później materiały oczywiście.
Nie widzimy pytań, to dziękujemy bardzo jeszcze raz za wysłuchanie.